O, znowu koło haka. Sam się nadzieję, żeby nie musiał.
Dobrze.
Widzisz, znowu mamy rzeźnię i kombajn.
Ej, to jest człowiek? Człowiek.
Ale świnie tu są. Kurde, jaka rzeźnia. Dyskoteka. Bury. Jest tu generator?
Cześć.
Jest.
Ale gdzieś...
O Boże!
Te, o Boże, już wiem, o co chodzi.
Nie.
Tylko nie on.
Opanował moje ciało.
Kurwa, ten generator tam w tej farmie jest zjebany, bo...
Jak się z nim tam grało, z tym gościem?
Wiem, że nigdy z nim nie wygraliśmy, więc nieważne. Wiem, że raz po raz, raz po raz trzeba się otrząsnąć.
To jest to Freddy, czy co to jest?
To jest ten doktor śmieszny.
A.
A jak się z tego otrząsało?
Po prostu musisz się zatrzymać, w bezruchu siedzieć i wtedy lewym przyciskiem myszy masz otrząśnij się czy coś.
Tak jak się leczysz.
Kurwa! Idźcie w chuj.
Tak jak się leczysz, nie? Ale malutki pasek na spacji.
No przyjdzie to na bank.
Taki maluteńki pasek miałem na spację.
No i ta spacja chyba jeszcze ci ucieka na rogi ekranu, pamiętam.
O!
No ale to jak jesteś o ten, no ja jeszcze nie jestem. Wy jesteście.
Kurwa, no mi co chwilę te z umiejętności wyskakujesz. Chyba z szósty.
Ale ja mam taki malutki paseczek cały czas. Tak jest ten. Taki, no nie wiem, 3 razy mniej niż normalnie.
Idzie totalnie w innym kierunku niż wy jesteście.
Świetnie.
Mnie jeszcze nie widział. O kurwa.
Idzie do tego, co jeden generator robi.
Ale zjebał.
Uważaj, jest blisko.
No już kończę. Już kończę.
My mamy.
Kończę! No i chuj.
I pójdziemy chyba po ciebie, skoro cię zostawił.
Mhm.
Mam go!
Nie masz generatora!
Bury szybciej biega ode mnie!
Zrobiłem ten generator, nie?
Tak, tak, tak.
No nie wiem, bo on mnie już stał nade mną i... No i nie zdążyłem położyć tego gówna.
No dobra. <laughs> Byś powiedział coś, a nie kurwa klęczysz i mi dupę wąchasz.
Idę daleko od was.
A masz okulary tej?
Więc tam róbcie.
Powiesił. Idzie chyba.
Tak, idzie do was. W waszą stronę idzie.
Bang!
Cząstki chyba jeszcze, nie? Nie, nie muszę.
Czego nie musisz?
Otrzęsnąć się.
I poszedł bardziej w stronę tych, co są razem.
Bo wiesz, ja tutaj próbuję objazdem.
W każdym razie jest daleko ode mnie, możecie mnie ściągać.
Ode mnie poszedł chuj.
Nie ściągaj, nie ściągaj, nie ściągaj, idzie!
Kurwa.
Poprawiam.
I chyba cię widział.
A widzę go. Na pewno mnie widział.
A, czai się na ciebie.
Chyba mam problem.
No.
Opętał mnie.
Masz spory problem.
Świecę mu na ryj! <laughs> Ta latarka jest bezużyteczna.
Elegancko cię wypierdolił.
<laughs>
Robicie tam te generatory, czy nie robicie?
Wisimy se.
No, ja połowę mam. O kurwa, dobra.
Idzie w stronę tego, co szedł do nas. Ja już mam spację.
Opętał mnie!
No. O, GG.
Opamiętaj się.
Idzie do tam cały czas. O.
Bury to jest bardzo zły.
Pomysł?
No.
Poszedł fuj. Poszedł do tego, co wisi na haku.
Zostawił Burego na pastwę.
Poszedł w twoją stronę. On chyba wie, gdzie ty jesteś, bo idzie prosto na ciebie.
On jak użyje koło ciebie tej obszarówki, to jest i tak dupa.
No, goni cię. No. Pizda, jebany debil.
O ty kurwa.
A chuj, spróbuję się ściągnąć. Nie wyszła, nie pykła.
Papa!
You are such a crazy man. Sorry, Bury, jesteś za blisko. Muszę iść po Bedę. Nie, Beda jest down.
No znaleźć pomoc! Idzie to!
Nie, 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 bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie, bierze mnie.
Bierze go, bierze go, bierze go, bierze go, bierze go.
Jerzego! O, pewnie Jerzy. I'm dead.
To nie!
Koniec.
Kurwa.
To dwa generatory zrobiliśmy, brawo my.
Silna ta postać jest.
Poszło nam tak samo jak ostatnio, bo ostatnio chyba też zostały trzy i nie mogliśmy ich zrobić i się męczyliśmy z tym doktorem jakieś kurwa 50 minut. Bo były za blisko siebie i nie mogliśmy żadnego zrobić.
No ale każdy horror się dobrze kończy.
Nie.
<laughs> Właśnie tak. No nie mylisz horroru z komedią?
Idzie do mnie. Nie, no przecież zawsze, zawsze się wydostają z tego horroru. Jedna osoba zawsze przeżyje.
O, widziałem już takie, co nikt nie przeżył.
Ale potem się okazuje, że tak nie do końca.
Czemu?
To komedie zawsze się źle kończą, bo ludzie potem się tam schodzą ze sobą, komedie romantyczne.
No.
To one się źle kończą. Ale tam skwierczycie. Aż tutaj to słychać. Ja sobie trochę levela rozdam w międzyczasie. Trochę tych darów pozbieram czy coś. O, piąty level i jest druga umiejętność. To od razu sobie zaaplikuję coś. Tylko kurwa co?
Co to? Twój bieg jest lekki i delikatny.
No, damy tą ucieczkę, niech będzie.
Jak jest? Zdejmij z haka tylu ocalałych i zdjąłem dwóch. Nie, nie zdjąłem, jednego zdjąłem. No, chuj.
To bagienne rozlewisko teraz.
Tylko Pita zdjąłeś.
Idzie w chuj.
Będę miał teraz zajebistą apteczkę, więc mnie ratujcie jakby co. Albo sam się uratuję.
Dobrze.
No teraz nawet nie mogę, bo jak mnie powiesił, to już mnie nikt nie ściągnął.
Nie mamy... No, był problem po prostu. <laughs> Akurat zawrócił, jak ja szedłem po ciebie.
Przeczuł.
No cały czas go nie było.
Tam przeczuł wallhack na pewno. Pita też widział.
No leciał prosto na niego.
Jebany cheater.
Na razie nam się chyba z doktorkiem nie udało ani razu. Z każdym innym się udało, nawet z tym takim popierdolonym szybkim, co ciacha nożem. Nie pamiętam, jak się nazywa. O, ktoś dzwoni?
Czy to kolacja?
To u mnie w telewizorze.
Kolację ci przynieśli?
<laughs> Będzie zaraz ręka wyjedzie z telewizora z tym, z kolacją. Super. Szkoda, że nie mam takiej opcji, żeby założyć sobie te różowe gogle, co mam na ryju. To bym na przykład miał wszystko na różowo. Łatwiej by mi się grało. Kto dał goździki?
Ja?
A ty to jesteś.
Aha, wariat, nie? Kurwa.
Nie cierpię goździków.
Sorry.
Róże było trzeba dać. Byt blokuje okna.
Bed blokuje okna. No właśnie.
Jebać odbyt.
Na chuj to komu. Useless gówno.
Twój odbyt blokuje mi okno.
Wariat.
Ponura spiżarnia.
Jest i bagienne rozlewisko. Ja to jednak jak wybiorę mapę to...
No, tu są takie krzaki, że nic nie będzie widać.
Zajebiście. I jeszcze mgła. I potwór z Loch Ness. O, ktoś tu generator robi koło mnie. Idę ci pomóc, my friend. Halo, Blondie.
O! No hej.
Pozwól, że spierdolę spację, dobra?
Ej. Był na twoich plecach.
Kurwa, w trzech jesteśmy. A idzie!
Plecy, plecy, plecy. No nie, to jest ta głupia pizda.
Która?
Kto?
Nie!
Szybka taka w chuj.
Ale pielęgniarka czy widmo?
Widmo, tak? Widmo.
Ja zjebałem generator, więc może wam odpuści na chwilkę.
Ja robię już inny, jakby co, już wam nie pomogę z tamtym.
Mnie ściga ciągle.
To dobrze.
Ty to, Bury, masz szczęście zawsze.
To uciekaj przez 10 minut.
Kurwa mać.
Ja robię w chatce generator.
Ja kurwa wlezam do chatki, uciekaj.
Właśnie słyszę bicie serca.
Bury tak robi.
<laughs> Jebany troll.
On widzi, gdzie... Bo przecież my widzimy, gdzie jesteśmy.
Leżę.
Znaczy, w sensie, jak oberwiesz, to chyba widać.
No ale to ja tak nie patrzę. <laughs>
No, na pewno.
No on biegnie w pomoc.
<laughs> Na początku to ja zrobię kurwa wszystko sam. Oberwię raz i... A może potrzebujecie pomocy, chłopaki.
<laughs> Wieszacie czy co?
Bo zaraz się wyszamotam.
O.
Super.
Szamotał się, brawo dla niego!
Nie znam, nie widzę wyjścia.
Co?
Gdzie ty chcesz już wychodzić? Wszystko pozamykane.
Z drugiej strony mnie zaszła. Suka jebana. Zostaw mnie!
Podła suka nareszcie.
Zostaw! <laughs>
Szamotaj się znowu.
Nie dam rady, bo już znalazła wyjście, wtedy się zagubiła.
Dobra, ja cię
Powiesza mnie.
Ja idę tam, gdzie wtedy robiliśmy ten pierwszy.
tylko info mam.
Chyba poszła w stronę zrobionego generatora. Tam...
Siema. Wypierdalamy stąd, bo chyba tu wraca.
Idzie tu, idzie, idzie, idzie.
Ja robię ten generator, co robiliśmy tam wcześniej.
Mhm.
Fuck, jaki to jest plątanina korytarzy.
No i akurat na mnie! O za dziwka pierdolona.
Ruski fucking beach?
Burona cię goni?
Kurwa.
Nie, zgubiła mnie.
Goni mnie.
Gdzie ktoś jest, żeby mnie uleczył?
Ja jestem w chatce, kurwa. I słyszę cały czas bicie serca.
Ja robię bury ten generator, co robiliśmy na początku, ale nie wiem, czy wiecie, to było. I właśnie go kończę.
Cześć, skrzynkę otworzę.
To ja...
Nie, wypierdalaj stąd, bo ona tu się kręci.
Tutaj jest. Ja jeszcze apteczkę mam. O! Bury, to ty! Chodź do mnie! Chodź, ja mam apteczkę się tu, chodź gdzieś tu pod płot.
To było grubo.
Uleczysz mnie?
Stój w miejscu. O Jezu, ale szybko idzie z tą apteczką.
Leczaj mnie.
Jeszcze białe. No, to dwa generatory jeszcze.
Tu są zrobione dwa. Musimy iść na drugą mapy.
Fuck!
W chatce ja.
W tym budynku był jeden, nie? Tam gdzie, skąd, gdzie mnie znalazłeś.
Pity bagor. Tak?
No.
Chodź tam.
A znaczy tam z prawej strony od budynku, nie? Chodź, ja cię zaprowadzę.
To jest, widzę cię. Ty masz ten skrzynkę, czy co ty masz?
Ona jest śliczna.
Ta, naprawczą. Tu jest.
Zaraz będzie trzeba po Kondiego iść. Kondi pierwszy raz, nie?
Ja pójdę.
Ta.
Idzie chyba gdzieś tu w tą stronę.
Gdzieś spierdoliła.
Tam na skały poszła.
Nie ma koło mnie jej. Nie, wraca, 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 wraca.
Już za późno.
No kurwa, jak dostanę drugi raz, pobiegnie za mną i będę znowu wisiał. O ja jebę.
No dobra, za mną idzie.
Góry na moje
O, jednak nie.
Chyba twoja stara za tobą idzie.
prawo jest kolejny generator.
<laughs>
S.
Idzie, poszła tam za kimś do tego do budynku, co w las.
Tak, widzę, widzę. No i do budynku wchodzi do góry.
Poszła do góry. Wlazła do góry. Od razu koło generatora.
Gdzie wy jesteście, chłopaki?
Od razu trzeba spierdolić.
No. Nic mi to nie mówi.
Góry na moje prawo jest kolejny na wprost ciebie.
Jest, skoczyła za tobą, zeskoczyła, biegnie za tobą, biegnie za tobą.
Mhm. Dzięki za info.
Od razu pójdzie na nas, Beda, spierdalaj.
O, cześć, chłopaki.
A tu jest Kondi! Nie, to fit.
Jestem ja.
Ty uleczycie?
No.
Ulecz go i szukamy generatora.
To idź po spot, po spot. No tam był jeden.
Pudło.
I białe. Kurwa, elegancko. Koniec apteczki.
Chodź, ja wam pokażę, gdzie jest generator. Trochę zaczęty.
A czemu tylko pokażesz?
To blondyna nam pokaże.
Ona jest głupia.
Żebym apteczkę wybrał na was zamiast kurwa na siebie.
O, w pizdę.
Oho.
Dobra, zgubiłem ją.
No, ale my ją słyszymy.
O, widzę ją, widzę ją. Poszła w pizdiet.
A ty do tego domu nas prowadzisz, czy gdzie?
W budynku jest generator, no.
Ta.
Ty ośle. No dobra.
Idzie, idzie, idzie gdzieś tu.
Idzie no, blisko jest gdzieś.
Jest! U góry!
Dajcie mi apteczkę.
Koło generatora.
Rozwala generator.
Rozpierdala generator. Poszła na dół, nie? Czeka, czeka, czeka. Poszła na dół.
Poszła na dół.
Kurwa, nie chcę tego.
Łazi pod domem.
Ale idzie do góry?
Nie widzę jej już. Zniknęła. Nie, jest pod domem cały czas.
Jest tam. Kurwa, gdzie to jest wyjście?
Ja może pójdę inny generator
Pierdolone.
Ścigacie?
robić.
Nie, zgubiłem ją.
Idzie chyba do góry. Jest, u góry, koło generatora.
Ja idę robić inny generator. Najwyżej jak będziemy gonić to.
Łazi, poszła w pieryny.
Pieryny?
I łazi po budynku ciągle.
Widzę ją.
Zeszła na dół, zeszła na dół. Robię generator.
Pieryny!
Robię generator.
Dobra, poszła do tamtego generatora. Tam jest jeszcze jeden generator.
Fuck. To już było, kurwa, przetrzebione przez kogoś.
Wy też tam róbcie, jak coś macie.
O, tu widzę kogoś. O, elo, here.
O, hello, Blondie. Ej, idzie do nas, idzie do nas!
Kurwa.
Idzie do budynku chyba. Nie. Pod budynkiem jest.
O, Esa. Esa, zgubiona.
Pod budynkiem jest gdzieś, bo słyszę.
Budynkiem, no.
Coraz mocniej bije serce.
Bo zaraz będziesz miał zawał.
Ale nie... Łazi pod budynkiem, ale nie ma jej.
Kondi, gdzie ty jesteś?
Idzie chyba do mnie.
Ja jestem przy rozjebanej łódce.
Na dole, na dole, na dole biega.
Obserwuję cały czas ten budynek i se stękam.
Jest przy mnie, przy moim generatorze jest. Rozwala mi generator.
Poszła w pizdu, robię generator.
Poszło do tego drugiego generatora. No nie. Idziemy czy nie? Nie. I znowu jest przy moim generatorze.
Idzie do mojego generatora. Idzie do mojego generatora.
Tak, idzie do budynku. To jest pod budynkiem. O, cześć Pit.
Weszła na górę!
Jest u mnie.
Weszła na górę!
Rozpierdala mi generator.
Ja pierdolę tą bramę, nie będę przez nią wychodził.
Widzi nas, widzi nas Pit!
Wiem.
<laughs> Zatrzymała się przy barierkach i se popatrzyła.
Poszła.
A dobra, to wiem, gdzie wy jesteście.
Robię generator. Może dokończę go.
A ty jesteś, Bury, gdzie?
U góry, na chacie robię generator, mam końcówkę.
Idę ci pomóc. Mam skrzynkę.
No ja też mam skrzynkę. Chodź.
Ale macie skrzynki.
Jest, trafiłem.
Mateusz?
Dobra, od razu bramy Kondi, nie?
Pit to się.
Tak, tak, tak.
Podchodzi. Dokończamy.
Ja jestem kurwa ranny.
Bury ulecz.
To uciekaj już.
No nie, ja potrzebuję leczonka.
Gdzie są te bramy?
A co tu się otworzyło?
Jedna jest tam.
Idzie, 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 Kondi, spierdalaj.
Idzie do budynku, no. Ja idę otwierać bramę jedną.
Nie, do bramy idzie, zaraz ciachnie kogoś.
Ej, tu jest skrzynka.
Idę na dół, idę na dół, Kondi.
Stoi przy bramie. Rozpierdala. Ej, otworzyła bramy.
Nie, bramy są zamknięte.
Ona otworzyła bramy.
Stój, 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 stój. No co?
No chodź na drugą stronę.
Tak, u mnie moja brama jest zamknięta.
Moja jest otwarta. Ta druga jest otwarta.
To ja zaraz moją też będę miał otwartą.
To czemu dzwony zabiły?
No bo ona podeszła do tego urządzenia z tym, jebła w to i się samo otworzyło.
Aha.
A
Dobra, ja mam otwartą bramę.
I się...
i to może o to gówno robi. Gdzie jest ta brama?
Czekam na was w bramie.
Tu była gdzieś brama, nie?
Dwóch, idziecie wprost na mnie.
To jest koło budynku, tam gdzie byliśmy. Jest brama.
Hej!
Co jest?
Jezu, jest w bramie!
Chuj z nią.
W drugiej bramie, druga brama koło generatora, gdzie robiliśmy Kondi. Jak się zeskakuje, jest otwarta.
No on już
Ona tak...
A ty uciekłeś.
Ona przecież, ona może się robić niewidzialna na chwilę, nie?
No to właśnie jej wleciała we mnie nagle z nienacka.
AX Radio?
Ja już.
I uciekł za mną.
A, uciekłeś, dobra.
A nie, to...
Dobra, ja też uciekłem.
Kondi
Ona podeszła do tej bramy, jebła w te urządzenie, co normalnie się otwiera i się sama brama otworzyła i ta czerwona ziemia się zrobiła.
To nie wiem.